No cześć wszystkim, to ja, Daliggowski, i to nie jest clickbait. Najpierw w skrócie powiem dla tych wszystkich osób, którym nie chce się słuchać całego filmu, bo mają TikTokowy mózg i po prostu nie wytrzymają tyle czasu słuchać jednej osoby, bo po prostu, no TikTokowy mózg, no. No niestety, jak co 5 sekund nie mają zastrzyku dopaminy, to najzwyczajniej w świecie oni przestają funkcjonować. Więc dla tych wszystkich osób powiem teraz w skrócie, o co chodzi, i streszczę cały film. Ale zalecam zostać do końca, bo gadam tak dość szczegółowo i parę rzeczy jeszcze mówię dodatkowych. Ale tak, o co chodzi? Odchodzę od Team Fortressa na czas nieokreślony, ale możliwe, że jak coś kiedyś, za 3 lata powiedzmy, <laughs> faktycznie wartościowego coś dodadzą i wartościowego w znaczeniu takim, że nie Scream Fortress, nie letni update z mapami, które i tak usunął po miesiącu, coś faktycznie wartościowego. Jeśli Valve zacznie znowu pracować nad TF-em, to ja może wrócę, ponagrywam tu i tam. I to, że odchodzę od TF-a, nie oznacza, że odchodzę od YouTube'a. Dalej będę kontynuował wstawianie filmów i robienie live'ów, bo po prostu kocham to robić. Nawet jeśli to oznacza potencjalną śmierć tego kanału, bo ja spodziewam się tego, że bardzo dużo osób teraz wyjdzie, po prostu odsubskrybuje, bo prawie każdy tutaj jest tylko dla TF-a, więc ja jestem na to przygotowany. Trochę mój mindset się zmienił, jeśli chodzi o tego YouTube'a, ale nie. Mówię, jeśli chcesz znać szczegóły, obejrzyj do końca. Teraz mówię w skrócie i w sumie to chyba wszystko. Jeśli chcesz znać szczegóły, to obejrzyj do końca, ale TikTokowe mózgi niestety już wyszły, bo nic się nie dzieje i nic nie mówię ciekawego już, więc okej. Dla tych normalnych osób teraz normalny film się zaczyna, a więc tak. <laughs> Jak już mówiłem, odchodzę od TF-a na nieokreślony czas i chcę wam wytłumaczyć mój cały proces myślowy w tym wszystkim, bo ja się zastanawiałem już od odejściem od TF-a dość długo. Ten filmik mój ostatni z TF-a to jest ostatni film i jego specjalnie zrobiłem dla tego jednego gościa, który od tam 100 iluś dni pisał, żebym to zrobił, ten jakiś tam filmik. To więc to był taki mój ostatni filmik z TF-a na jakiś czas. Pewnie dość długi, <laughs> bo w TF-ie nic nowego nie ma, ale tak. Po pierwsze, to jakby mój pierwszy punkt w cudzysłowie. Ja sobie tutaj w notatniku napisałem, o czym chcę gadać, ale nie napisałem słowo w słowo, co mówić. Ja wolę na spontanie lecieć, mi wygodnie jest, ale tak. Po pierwsze, punkt numer 1. <laughs> Każdy wie, że jeśli chodzi o content z TF-a, to jest bardzo słabo. Chodzi tutaj o robienie contentu z tej gry. Nie ma żadnych nowych rzeczy w grze. Jak coś już jest, to jest to coroczny Scream Fortress albo letni update.
w którym dodają jedynie czapki, mapy, każdy zapomina o tych nowych mapach od razu, jak event się skończy, niektóre nawet usuwają, więc nic faktycznie wartościowego nie dodają do gry, więc nie ma z czego robić rzeczywiście nowego, ciekawego kontentu, bo w tej grze już nie ma nowego kontentu. Jedyne, co można teraz robić, to na przykład w moim przypadku gameplaye, a w przypadku innych osób, którzy robią coś innego, co nie jest gameplayem, to poradniki, jak grać jakąś klasą, albo rzeczy w takim stylu, po prostu coś, co już kiedyś było, już faktycznie oryginalność nie istnieje, bo wszystko już było zrobione. Bardzo, bardzo ciężko i bardzo rzadko znajduje się jakiś filmik od kogoś z TF-a, który jest rzeczywiście oryginalny i nowy, bo ciężko takie coś już zrobić. A ja generalnie, jedyne co ja mógłbym robić, to gameplay za gameplayem, bo to jest to, co ja lubię robić. Ja nie lubię robić takich, że tak powiem, większych, ambitniejszych filmów, tak? Kiedyś spróbowałem i widzieliście, jak mi wyszło. Nie jestem w to dobry. I tak, jeśli miałbym tak cały czas, codziennie wrzucać gameplaye, to ja bym, nie wiem, no to jest nudne, to jest nudne. Uwierzcie mi, że ja mógłbym takie coś zrobić. Mógłbym się po prostu zmusić i to zrobić i dla rozwoju tego kanału to by było najlepsze, ale ja osobiście nie lubię zmuszać się do nagrywania czegoś, czego nie chcę, bo ja nagrywam YouTube'a, ja działam na tym YouTubie głównie dla swojej własnej przyjemności, a tą przyjemność czerpię z tego, że posiadam widownię i ludzie mnie oglądają. Ja to mówiłem już nie raz. Ja nie nagrywam dla pieniędzy, uwierzcie mi lub nie. Gdybym nagrywał dla pieniędzy, to codziennie bym wrzucał 10-minutowy gameplay z TF2, a tego nie robię. Uwierzcie mi, że ja wolę mniej zarabiać, mieć mniejszą widownię, ale czerpać przyjemność z tego, co robię, tak? Wiecie, jak wygląda proces tego mojego wstawiania gameplaya z TF-a? Niektórzy mogą sobie myśleć, że nie wiem, zbieram materiał kilka godzin, czy tam, nie wiem, 2 dni zbieram materiał i to sklejam ładnie, żeby było pięknie. Nie, nie, ten kąt, nie. Ja dosłownie odpalam grę, odpalam nagrywanie, gram od pół godziny do godziny i montuję to w 10-15 minutowy filmik. A montowanie czegoś takiego naprawdę nie zajmuje mi długo, bo ja już naprawdę jestem wydajny, jeśli chodzi o montowanie takiego filmu. Nawet godzinny materiał z TF-a, takiego gameplaya, mogę zmontować godzinę albo półtorej, czasami krócej, jeśli po prostu nic się nie działo przez jakiś czas, przez ten godzinny materiał i była przerwa jakaś, nie wiem. Ja po prostu wolę mniej zarabiać, ale czerpać przyjemność faktycznie z nagrywania gier, które faktycznie mnie interesują, niż na siłę wstawiać codziennie gameplay z TF2, żeby szybko zarobić. Naprawdę Uwierzcie mi, że mógłbym zrobić nieskończony generator pieniędzy, gdybym chciał, ale tego nie chcę, bo dla mnie pieniądze nie są najważniejsze. Mówię, z grania w TF2 już po prostu nie czerpię żadnej frajdy, nawet jak nagrywam. Mam w to już można powiedzieć 3000 godzin. Gram w to od 2012. To była moja pierwsza gra na Steam, po tym jak brat mi założył konto. Moje jedyne konto na Steam, którego faktycznie używałem, bo kilka altów miałem, żeby się pobawić, nie wiem, w CS-ie, zobaczyć jaką rangę zdobyłem czy coś tam, nie wiem. Ale moje główne konto Steam to jest to moje pierwsze i jedyne. Na tej grze się wychowałem i ją kocham. Naprawdę. Ale ja już najzwyczajniej w świecie nudzi mi się, jak w to gram. Pogram w to 30 minut i mi się nie chce. Pogram w to nawet 10 minut i mi się nie chce. Ja po prostu już nie czuję zabawy, nie czuję frajdy z grania w to. I to nie oznacza, że gra jest słaba. Mówię, ja ją kocham, ale ja po prostu już od 2012 w to gram. Ta gra ma prawo mi się już znudzić po takim czasie. Ja nie mam już co robić w tej grze. Jedyne co mogę robić, to wejść na casuala czy na serwer społeczności, nagrać 30 minut materiału i zmontować go w 10-15 minutowy filmik. To jest nudne. Ja nie chcę tego robić. Ja nie bawię się przy tym dobrze. Ale tak podsumowując ten mój, że tak powiem, punkt pierwszy, bo trochę chaotycznie tutaj tłumaczę, bo ja nie mam sobie, mówię, ja z bani to robię, a nie mam napisane, co mam faktycznie mówić. W skrócie TF2 mi się znudził, ok? Znudził mi się. Nie ma co robić. Koniec, kropka. <laughs> Dosłownie. Ale tak, przejdźmy teraz dalej do tego drugiego punktu, co sobie zapisałem w notatniku i to jest rozwój mojego kanału. Ja to już mówiłem nieraz, ale dzisiaj mówię to po raz ostatni, obiecuję po raz ostatni, to jest ostatni raz, jak o tym mówię, bo wiem, że niektórzy już są znudzeni tą gadką. Więc tak, ja zawsze miałem taki mental, że chcę rozwijać swój kanał i robić to, co najlepiej to zrobi, tak? Dlatego tak trochę zmuszałem się do nagrywania TF2, ale w tym roku, nie wiem, powiem wam, mentalnie dorosłym mi się wydaje po 19 latach życia, nie? W końcu. I po prostu też taką retrospekcję sobie zrobiłem, że tak powiem. Mój kanał stanął tak trochę w miejscu przez to, że nie nagrywam, ale nawet jeśli nagrywałem, to nie był TF, więc tak sobie postanowiłem, że dobra, nie będę rzucał YouTube'a, po prostu rzucę TF-a. <laughs> Mnie już nie obchodzi rozwój tego kanału i chcę zacząć wstawiać filmy z gier i tematów, które faktycznie mnie interesują i moim zdaniem są bardziej ambitne niż bezmyślny gameplay. Jezu, voice crack. <laughs> Bezmyślny gameplay 10-minutowy na Brygada Tufort, tak, jak snajperów zabijam czy coś, nie wiem.
Ja chcę zacząć wstawiać filmy regularnie, znowu, ale TF-a już w tym nie będzie. Ja przez te wszystkie moje lata na tym YouTubie obserwowałem z ogromną uwagą, nadzwyczajną uwagą statystyki tego kanału na tym YouTube Studio, gdzie są te wszystkie wykresy, nie wykresy i te wszystkie statystyki, zasięgi i tak dalej. I wyciągnąłem z nich bardzo dużo wniosków. Uwierzcie mi, że ja na te statystyki bardzo dużo patrzę. I jeden z tych wniosków to jest to, że mój kanał jedynie się rozwija, gdy wstawiam TF-a. Nawet jak kiedyś przez jakiś czas regularnie wstawiałem filmy, takie jakie ja chciałem robić, to widownia i zasięgi mi drastycznie spadły. Dlatego tak ostatnio zacząłem mówić, że ten kanał jest w cudzysłowie niewolnikiem TF-a. Bo tak jest niestety. Tak ten kanał jest już zbudowany. Ludzie mi pisali, że jak zacznę wstawiać zróżnicowany content, to będzie git, ale uwierzcie mi, że nie. Bo jak już nie raz mówiłem, zasięgi i widownia mi drastycznie spadła i skutki tego widzę do dzisiaj, bo po tym moim eksperymencie wyświetlenia nawet na Team Fortressie spadły, więc no. I ten eksperyment to był, mówię, wstawiałem regularnie filmy przez jakiś czas, ale nie z TF-a. I zasięgi i widownia mi drastycznie spadły i skutki, efekty tego wszystkiego czuję do dziś. Ale tak, możecie przestać mi pisać komentarze, rady, nie, typu zacznij regularnie wstawiać inne filmy, to twój kanał i tak się będzie rozwijał. Możecie przestać tak pisać, bo to nieprawda. Niestety, jak już mówiłem, tak ten kanał jest zbudowany na tym Team Fortressie. Jest wryty w fundamenty tego kanału, że tak powiem. A polskie community TF2 jest, żeby nikogo nie obrazić, bardzo specyficzne. Większość ludzi oglądających i subskrybujących ten kanał robią to tylko dlatego, żeby oglądać TF-a. I nie dają szansy innym filmikom na tym kanale. I taka jest niestety prawda. I nie mam nic do takich osób. Jeśli jesteś jedną z takich osób, co oglądają u mnie tylko TF-a i nic innego, ja cię rozumiem. Tak? Zasubskrybowałeś kanał, bo lubisz TF-a, widziałeś, że wstawiam TF-a, moje filmy z TF-a ci się spodobały i jak widać, jak widzisz coś, co nie jest Team Fortressem, to po prostu tego nie oglądasz. <laughs> Ja to rozumiem, ale teraz problem jest w tym, że TF-a mi się już nie chce grać i wracamy teraz do tego, co wcześniej mówiłem, tak? Z tym, że nie mam ochoty już grać, znudziła mi się ta gra. Ja widziałem też, jak niektórzy youtuberzy, którzy są znani z jednej rzeczy, nie wiem, podajmy przykład. Powiedzmy, że ktoś jest znany z CS-a, okej?
i potem po kilku latach porzuci CS-a i przeniesie się na coś innego, na zróżnicowany content, co nie, to nadal ludzie go będą oglądać i nawet może widownia takiego kogoś się zwiększy przez to. Ale z moim kanałem jest bardzo inaczej i ja mam przeczucie, że to jest przez to, jak specyficzne to polskie community TFA jest, przez to, jak ta gra jest po prostu wryta w fundamenty tego kanału. Ale no, nie oszukujmy się. Około, tak powiedzmy, około 70% aktywnych ludzi w tym community, co oglądają content, regularnie wchodzą w interakcje z innymi na serwerach, czy Discord, czy w samej grze, to są dzieci, edgelordy i ogólnie toksyki. Nie oszukujmy się. Nie mówię tego, żeby obrazić, ja po prostu mówię to, co zauważyłem po siedzeniu w tym community parę lat, powiedzmy parę lat i po byciu, że tak powiem, nie lubię tego mówić, bo to dziwne jest, ale numerem jeden, jeśli chodzi o ilość subskrypcji. Chyba jestem numer jeden. Chyba mam najwięcej z polskiego community TF-a. Ja naprawdę nie śledzę tego, nigdy nie śledziłem polskiego <laughs> community TF-a, jeśli chodzi o innych twórców. No, <laughs> naprawdę nigdy się tym nie interesowałem. Ale tak, mam bardzo duże doświadczenie z ludźmi z tego community i ja nie mówię tutaj o osobach, które faktycznie są normalne i sobie po prostu grają na serwerach, ale nie wchodzą w interakcję z innymi, tak? Wracają ze szkoły czy z pracy i sobie grają. Ja nie mówię o tobie. Mówię tutaj o tej głośnej i najwidoczniejszej części tej społeczności. Ja nie mówię, że każdy jest taki, żebyśmy się źle nie zrozumieli, ale jeśli siedziałeś w tym community dłużej niż rok i faktycznie byłeś, to nie będziesz tutaj się ze mną kłócił z tym, co powiedziałem, bo to, co ja mówię, to jest po prostu fakt. <laughs> Większość ludzi, albo przynajmniej ta najgłośniejsza ilość ludzi, grupa ludzi, to są dzieci, edgelordy i toksyki. To jest po prostu fakt. To jest fakt. Jeśli siedziałeś w tym community dłużej niż rok, to byś się zgodził. I też przez to, jak specyficzny to community jest, ciężko jest zróżnicować kanał dla takiego jak ja, bo większość osób tutaj, z tych aktywnych, tak, aktywnych ludzi w tym community, o których tutaj mówię, są bardzo, ja nie wiem jak to powiedzieć, hardkorowymi fanami tej gry. Jak widzą coś innego, to nie wiem, tak średnio, nie? Mówię, to co wcześniej mówiłem, dużo osób mnie po prostu subskrybuje dla TF-a, nie dla mnie, nie dla tego, że podoba im się mój content, tylko że podoba im się to, że ja wstawiam TF-a. Nie wiem, czy to można zrozumieć, ale ja to tak widzę. I tak, ja jestem gotowy na to, że po tym filmie stracę dużą ilość subskrypcji, ale szczerze mam liczby już totalnie gdzieś. Zawsze trochę miałem, tak nie patrzyłem na nie tak mega dokładnie. Jedynie na co ja patrzyłem, to statystyki i te wszystkie wykresy w YouTube Studio, w tych wykresach i tak dalej. Ilość subskrypcji mnie nigdy nie obchodziła. Mnie obchodziły zasięgi i jak szybko mój kanał się rozwija. Jak już wcześniej wspominałem, mam już gdzieś rozwój tego kanału, ilość wyświetleń, subów mnie już nie obchodzi. Ja chcę wrócić do czerpania przyjemności z wstawiania filmów, bo obecnie bardzo mi tego brakuje. Ja naprawdę tęsknię za wstawianiem filmów, w których jestem zadowolony. Od dłuższego czasu ja wstawiam filmy TTF-owe, ja z żadnego nie jestem tak zadowolony. Ja go robiłem na siłę. I nawet jeśli wyszedł śmiesznie, to i tak ja po prostu nie byłem z niego zadowolony. Ja jestem o wiele bardziej zadowolony z tych filmów, na przykład z tych Daliggowski kiedy nie nagrywa, albo te losowe klipy, które robię ze znajomymi. To jak sobie gramy w jakieś losowe gierki. Tego jestem bardzo zadowolony. To są bardzo śmieszne filmy. Przynajmniej dla mnie. <laughs> Ale tak. Ta moja decyzja, to co ja teraz tutaj robię, albo spowoduje, że mój kanał będzie już na zawsze w limbo, albo jakimś cudem nagle złapie nową widownię, która będzie oglądała ten kanał, że tak powiem, dla mnie, nie dla gry, w którą gram. Ale tak, podsumowując ten mój drugi punkt <laughs> w tym filmiku, to tak, od dzisiaj mam w poważaniu rozwój tego kanału i czy się zatrzyma w miejscu, czy nie. Chcę czerpać przyjemność z tego, co robię, a nie zmuszać się do nagrywania czegoś, co rozwinie mój kanał, ale nie będzie to dla mnie przyjemne ani fajne w żadnym stopniu. Powiedzmy, że nadchodzi nowa era tego kanału. Jakkolwiek to brzmi. Ale tak, jeszcze pod koniec chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, co mi daliście. Mówię tutaj o tym kanale. Każdy youtuber pod słońcem tak mówił, ale naprawdę bez was by mnie tu nie było. Bez waszego wsparcia bym się już pewnie dawno temu poddał. A tak to mogłem faktycznie spełnić swoje marzenie, które miałem za dzieciaka. Bycie youtuberem. Ja pamiętam, jak byłem mały i grałem sobie w gry i gadałem do siebie, udając, że filmik nagrywam. <laughs> Teraz nie muszę udawać, bo faktycznie to robię. <laughs> Już nie gadam do siebie, tylko do tysiąca, a czasami bardzo rzadko, ale się zdarza, setki tysięcy ludzi. Za co wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. YouTube zmienił moje życie na więcej sposobów niż można sobie wyobrazić i mam zamiar to dalej kontynuować, ale bez TF-a. I wiadomość dla tych, co zostaną ze mną i będą ten kanał dalej wspierać i subskrybować. Jesteś zajebisty. Dziękuję ci. Dziękuję ci, dziękuję ci. Nie masz pojęcia jak bardzo. Ja nie wiem jak ci podziękować. Jest to dla mnie ogromna przyjemność, wiedząc, że mój film sprawił, że ktoś na drugim końcu Polski, nie wiem, się uśmiechnął, czy tam zaśmiał, albo po prostu podobał mu się film.
I właśnie dlatego wstawiam filmy. Nie dla kasy. Dla tego uczucia właśnie. Bo to uczucie jest bezcenne. Te wszystkie miłe komentarze, to wsparcie. Gdybyście powiedzieli siedmioletniemu Daligowi, że w 2024, już prawie piątym roku będzie miał ile? 69 tysięcy subskrypcji, to by nie uwierzył. Ale byłby szczęśliwy. <laughs> Naprawdę dziękuję. Nie wiem, naprawdę nie ma jak podziękować za te wszystkie lata wsparcia i mam nadzieję, że zostaniesz, drogi użytkowniku, tutaj na dłużej, nawet jeśli nie będzie tutaj TF-a. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko, co chciałem. Jeśli nie, to zajrzyj w komentarze i może znajdziesz mój, jak rozwijam jakiś temat bardziej czy coś. Zachęcam do pisania komentarzy, bo będę się starał odpowiedzieć na wszystkie i każdy przeczytany przeze mnie komentarz oznakuję serduszkiem, żebyście wiedzieli, czy wasz komentarz przeczytałem. Chyba tak już będę robił, bo ja i tak czytam każdy komentarz pod każdym filmem, ale od teraz każdy komentarz będzie oznakowany serduszkiem, który przeczytałem, tak? Nie zawsze będę faktycznie odpowiadał, jeśli to będzie jakieś pytanie, ale będę oznaczał serduszkiem. Żegnam się ze wszystkimi, co odejdą, a dla tych, co zostaną, do jutra.